Mam tego mińsku wypukłego?
Chodzi o to, że jeżeli woda e, poza granicę kieliszka wychodzi ponad kieliszek, czyli jest wypukła, to jest menisk górny. Jeżeli jest menisk dolny, to woda by wklęsła, ale w tym przypadku mamy menisk górny, czyli jest, woda jest wypukła, czyli a nakrywamy.
Faktycznie jest. Oczywiście, faktycznie mamy tutaj menisk wypukły.
Czyli w tym momencie mamy bardzo, bardzo wyraźnie menisk górny. Czyli jest to idealne doświadczenie fizyczne, yy, które dzięki temu zadaniu miałbym piątkę w gimnazjum, ale niestety miałem trójkę.
Dzięki Spotify Premium możesz korzystać ze swojej muzyki na wszystkich urządzeniach. Czego tylko chcesz z najwyższą jakością dźwięku.
Więc panie Laskowski, szkoda, że nie żyjesz już, ale powinienem mieć piątkę.
Możesz nawet pobrać
Dobrze, Arku, a powiedz mi, czy to jest czysty przypadek, czy może filozoficzne zagranie?
w pociągu czy w salonie.
Yy, podejrzewam, że nie mam przypadków w tym, jak się polewa wódkę.
Kliknij baner, by dowiedzieć się więcej.
Wódkę polewa się raz, a menisk górny jest kilka razy.
Dobrze, ale czemu o, tutaj patrz, pusty kieliszek, pusty, pusty.
Mogę tu... Mogę to po... Zrobimy tutaj teraz też menisk górny, proszę bardzo. Po raz drugi, jak już mówiłem, nie ma przypadków.
I oczywiście, jak widać, osoba nie mająca zero kontaktu z gastronomią potrafi nalać dwa meniski wypukłe.
Więc panie Laskowski, spoczywaj w pokoju.
Widać, miał dobrą fizykę w szkole. Pięknie, po prostu pięknie.
Miał, miał. Laskowski. We, weź to wyłącz już.
Laskowski?
<laughs> Laskowski.
No.
<laughs>
O. <laughs>
Like coffee.
Dobrze. Czas na przerwę, pijemy.